Miło jest spojrzeć na was i miło jest podzielić się <clears throat> świadectwem czy przeżyciem, no jakżeby nie, wczorajszego dnia. Niektórzy z nas mieliśmy możliwość uczestniczyć w tym uroczystości jakże wspaniałej, cudownej dla Oliwii, dla Filipa, kiedy powiedzieli sobie wspólne tak na tą następną drogę, następne dni drogi ich życia, a więc zawarli związek małżeński i niektórzy z nas byliśmy jako świadkowie i uczestniczyliśmy w tym Bożym błogosławieństwie. I <clears throat> właśnie dlatego, że tam wielu znajomych też spotkaliśmy, przesyłają pozdrowienia naprawdę z takimi życzeniami Bożego błogosławieństwa dla tej społeczności, dla zboru, od brata Mariana, jego żony, od Oliwki, od Filipa, od teściów Oliwki, tak, brata Romana. Natomiast moje świadectwo jest troszeczkę takie, ciesząc się tym, co tam, w czym uczestniczyliśmy, cieszyłem się również tym, co mogłem zobaczyć. W Bożym Słowie jest napisane, a szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne zostanie wam przydane. To jest Boże Słowo, to jest Boża obietnica. I bardzo często my niestety nie stoimy na wysokości tej obietnicy. To najczęściej jest to, my to przestawiamy, bo najpierw, ile tylko możliwe, mówię o sobie, może i wy podobnie, najpierw to, bo przecież moje ciało potrzebuje, bo przecież muszę pracować, bo przecież muszę, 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 a później już zmęczony, zajechany, taki, no później biorę Biblię, Pismo Święte, czy ewentualnie jakoś coś zboże, coś tego. Nie jest to na pierwszym miejscu, jest to przestawione i w tym nie ma błogosławieństwa, nie będzie błogosławieństwa, bo Boże Słowo bardzo wyraźnie mówi, najpierw Boże Królestwo, a wszystko inne, nie że sobie zapracujemy, Pan Bóg wszystko sprawi, doda. I świadectwem dla mnie jest zbór w Palowicach. Wiecie, dobrze jest składać świadectwo o tym, jak jest wizualne, jak Pan Bóg przydaje. I powiem tak zupełnie szczerze, że oni nie mają takiej pracy misyjnej na zewnątrz, w tym sensie, że organizują gdzieś jako chór, jeżdżą gdzieś w rynku, gdzieś coś. Mieli w tym roku w mieście Czerwionka, tam mieli taki, powiedzmy, dwutygodniowy, ale ogólnie to, co jest napisane w Bożym Słowie, co się wypełnia, oni są ewangelizacją w codziennym życiu dla innych. Każdy ze zborowników. A efekt? Efekt jest taki, że w tej chwili ta sala mieszcząca 250 osób już ich nie mieści. Już na korytarzach są miejsca zapełnione. A efekt jest taki, że kiedy ilekroć tam jestem, dlatego że od zarania znam ten zbór po prostu, jak powstawali, jak budowali, jak dobudowywali, jak przebudowywali. Za każdym razem, kiedy tam jestem, zdumiony jestem, mówię: Marian, ja oczom własnym nie wierzę to, czego tutaj świadkami jest. No jak Pan przydaje. Tam nie jest przestawione na te niewłaściwe tory. Najpierw dla siebie, najpierw dla domów, najpierw dla rodzin. Nie. I później z Romanem też rozmawialiśmy. Cała tajemnica jest w tym, że zborownicy wszyscy są zaangażowani. Tak jak wczoraj na ślubie młodzi ludzie i kelnerowali, i wiecie, i wszystko obsługiwali młodzi ludzie tego zboru. Tam nikt z zewnątrz nie był po prostu wynajęty, żeby do tej uroczystości ślubnej. Wszystko to sami było zorganizowane. I właśnie ten Roman powiedział, każdy, starzy, młodzi, dzieci, każdy uczestniczą w tym, aby ten zbór rzeczywiście był przemieniany, aby był zbudowany. I wiecie, i jako potwierdzenie tego czytałem Boże Słowo i to Słowo mnie niesamowicie, bo brat Adaś powiedział, świadectwa są po to, abyśmy umacniali się w wierze, abyśmy budowali się, abyśmy coś przemieniali. I właśnie to Boże Słowo, które przeczytałem, 2 Koryntian, 8 rozdział, 7 wiersz. Apostoł Paweł składa świadectwo o tym zborze. U was z kolei widzimy obfitość we wszystkim. Słuchajcie, jak my byśmy, nie czytając dalej tych słów, bo później apostoł Paweł pokazuje, co jest obfitością, ale jak my byśmy odebrali właśnie ten człon. U was bowiem, u was z kolei widzimy obfitość we wszystkim. No to tak po ludzku, obfitość, zdrowi jesteście.
Obfitość, macie mnóstwo pieniędzy. Obfitość, domy są wypełnione wszystkim, co jest nieodzowne, co wam jest pomocą i tak dalej, i tak dalej. No tak byśmy to ocenili. To jest obfitość, którą dyktują nasz umysł, nasze oczy, uszy, po prostu nasze wnętrze. Jak Boża obfitość wygląda? I świadkiem jestem, to potwierdzam, ta obfitość jest tam w zborze w Palowicach. Czytajmy dalej. U was z kolei widzimy obfitość we wszystkim. Popatrzcie się, we wszystkim. I wymienia tutaj. W wierze. Jak twoja wiara? Bracie, siostro, jak twoja wiara jest obfita? Czy gdzieś tam balansujesz? Wierzę, nie wierzę. A więc obfitość w wierze, obfitość w słowie. Ale słowie nie takim, które dobija, że jak mi ktoś coś powie, jak mi, przepraszam, Adaś powie, to później nie mogę dojść do siebie. Ja wiem, że Adaś tak nie mówi. Ale w słowie, obfitość w słowie, które buduje. Wow! Jak mi ktoś powie, mój bracie kochany, jak mi ktoś powie, moja siostro droga, to aż wiecie, aż człowiek tak żyje, aż się tak odnawia. O takiej obfitości apostoł Paweł mówi. W poznaniu, w sumienności względem różnych spraw. Sumienność względem innych różnych spraw. Czy jesteś sumienny w dziele, do którego Pan cię powołał? Nie ma tutaj na tej sali osoby, której by Pan Bóg nie obdarował darem, talentem. Czy jesteś w tym sumiennym? A może dar ten zakopałeś? No tak. I gdzie ta twoja obfitość? Że zakopałeś? Że nie usługujesz? I jeszcze jedna rzecz. I w miłości. Obfitość we wszystkim. W wierze, w słowie, w poznaniu, w sumienności względem różnych spraw i w miłości, którą was darzymy. Jak jest z twoją miłością? Czy ona się wypełnia? Czy już nie możesz się doczekać, by spotkać brata, siostrę? Reni dawno nie było. No dawno, jakiś czas jej nie było w zborze. Dziś już teraz jest.
Renia <laughs> patrzy, mówi, czy o mnie? Tak, o tobie mówi, bo nie było cię, bo byłaś, nie wiem, na wczasach czy gdziekolwiek. Nie jest istotnie. Ale moja myśl jest taka, dobrze jest widzieć się, dobrze jest cieszyć się sobą i dobrze, by ta miłość popłynęła, by ta miłość wypływała, by ta miłość emanowała. Wiecie, jaka jest pełnia na podstawie tego Bożego Słowa? Pełnia twojego życia? Pełnia waszego życia? Niedużo pieniędzy, o które tak bardzo zabiegamy. Ile czasu poświęcamy właśnie temu. Ale pełnia wynikająca z Bożego Słowa. Wiara, miłość, sumienność i dobre słowo. To dobre słowo, na które jest tak wielkie zapotrzebowanie. Tam w Palowicach wczoraj z wieloma osobami rozmawiałem i starszymi, z nich to emanuje, z nich to wypływa. Nie przestawili tego, co jest jako obietnica, może i nakaz Bożego Słowa. Tego sobie, tego wam też życzę.